Ty, łysy, stój. Ręce do góry. I stój tak.
Kurwa, ja stać ci kazał. Wracaj tu.
Spierdalaj.
Mhm.
Zostawiła. Ja jestem fagata, sexy cipka spod konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu stawiła. Ja jestem fagata, sexy cipka spod konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem.
Halo.
Halo, panie Kręglu, panie Kręglu.
Słucham. Ja uciekam, ja uciekam.
Jedziemy na pobocze.
Ja uciekam, nie macie szans.
No do...
Kiedyś luksus to był finał. Ruchasz ciągle dupki, a masz w domu babę. Może kiedyś znajdziesz taką jak ja baby mamę. Chciałeś mi pocisnąć, ale masz za małą pałę. Chcesz, pomogę ci z rapem, ja przynajmniej nie kłamię.
Halo.
Panie kolego, pan umie jeździć?
Umiem, proszę mi tu naprawić tą furę, tak? Ona już uciekła, ona już uciekła dwa razy policji, proszę ją naprawić.
Ty! Rakieta!
O kurwa. Nieprawda, proszę <laughs> naprawić jej furę.
Cicho, bo ty, rakietę spotkałem! Panowie, rakietę spotkałem.
Proszę mi naprawić tą furę. Proszę mi naprawić furę.
Rakieta!
Naprawić mi furę czy nie?
Rakie... Ale nie, czekaj, rakieta. <laughs> Ja pozdrawiam. A będę na odcinku? Chodź tu.
Mm, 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 mm.
Chodź do mnie koło tego łysego.
Co? Jestem.
Powiedz coś, powiedz mu coś.
Co?
Halo, halo.
Rakieta.
A, rakieta. Co rakieta?
To jest
Co?
Rakieta?
Kto rakieta?
rakieta, no kurwa, no, no to jest rakieta.
Rakieta?
No tak!
Nie!
Powiedz coś.
Mm-mm.
No to jest rakieta.
Powiedz coś.
To nie jestem ja, o co chodzi?
Dobrze, przestań.
No to, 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 to chłopie, rakieta.
<laughs> Pierdolę, dobra, naprawię tą furę, ja stąd spierdalam.
Rakieta. <laughs> Masz, masz.
Ły, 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 proszę się zatrzymać. Zatrzymaj się, halo. Proszę się zatrzymać. O. Na pobocze, halo, co pan robi? Co pan robi, halo? Co pan robi? Co to za ramowanie? Za co to? Halo? No proszę.
Bana rakieta.
Co, co ty do mnie gadasz? Do widzenia.
Rakieta, patrz, to jest rakieta.
No co nie musisz ramować, no. Wiem, że ci ucieknę, ale nie musisz ramować.
Że później drogę zostawiam.
No dawaj, no gonię, no, no. Włącz bomby, bomby włącz.
No, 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 no.
Bomby włącz, no, no. Mhm. I roślona. No i co teraz? I co teraz? O kurwa. <laughs>
Przecież musisz godnie stać, przecież wiesz o tym, wariacie.
Nie masz szans ponownie. <laughs> Dobry role, dobry.
Tak.
No to za mnie ryja, nie? Mnie zdenerwujesz, to wysiądę zaraz z tej fury.
Dobra, dobra, a, a sorry, sorry, sorry.
No ja myślę.
Ej ty, weź coś powiedz.
Nie, zamknij ryja, nic nie słyszałeś.
Nie no, wywalone, jedź, jedź stąd tym kierowcą lat.
Patrz, mam klamę i wysiadam, nie?
Nie, nie wysiadaj, nie wysiadaj, nie wysiadaj, nie wysiadaj.
Patrz, patrz. Patrz, co robię, wyciągam pistolet.
Jedź, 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 jedź.
Czekaj, aż zjadę na dół.
Czekam.